Starczy baterii, nie?
A, ta bateria jest, kurde, wiesz.
No pamiętam jeszcze czasy, jak...
A tutaj nie przyniosło drugiej?
No nie.
Nie grali wtedy z tym S2.
Ale, no bo to... Ale lepsze to niż na koniec kogoś dziwnego dostać, nie? No i co? A jak się grało?
Okrojony strasznie.
A to Oli kroił, patrz, gol.
Ale Oli kręcił? Nie, to kręcił.
Słucham?
Oli na początku kręcił. Ręka.
Ręka, no to gwizdno.
Kurwa, ale za światło.
O, Klem ma manierę bramkarską, co?
Jakiś mecz się naglądał.
Ta. <laughs>
No wal.
A, brawo.
Dwa strzały, kurwa.
Skuteczność.
Stopni zimno.
To. Ajajaj, myślałem, że to wejdzie.
Zuma.
Ta. <laughs> Ale kurde, szkoda, szkoda, ładna akcja, panowie. <laughs> No tu się w korkach gra, kurwa, ogólnie w piłkę się gra w korkach, a nie. Strzelaj pewnie.
O.
Ajajaj.
Ale sędzia oczywiście kurwa nic nie widzi.
Szkoda. No dobre.
Klasyk.
Dzisiaj ponoć można.
Dzisiaj można robić ślizgi.
Strzelaj.
Nie wiem, no, Wojtek nie wiem.
Uhuhu, za karę.
To jest kartka.
To jest kartka.
Ręka była.
No graj wzdłuż, no i super.
Kartka, kartka za to powinna być.
Ale ręka była, nie powinno być bramki.
Powinna być kartka i nie powinno być bramki.
I karny jeszcze za tak.
Nie.
Karny dla drużyny. Nie ma ślizgów.
Można.
Kurwa, dokładniej.
Alby zrobił to i tak byłby wślizg i byłby stamtąd ten.
Jest, kurwa.
No tak wybił.
Lukas. A, ale oni
Dużo będzie. O.
O.
poklepią, kurwa. Uderz sobie.
Gdzie? Dobra piła, dobra.
Brawo.
Do kamery. <laughs>
4. Wszyscy się cieszą.
Chuj, nie ma. Ucięło mu.
Tryna taką dał zajebistą bramę.
Tak, Tryna huknął po oknie, a ten...
Kurwa, w ogóle piłki nie było widać. Obcięta taka.
Frajer.
O, zobacz.
Kurwa, co tu się dzieje?
A.
Deklasacja.
Mają ich!
Bayern Monaco.
Mega.
Strzelaj.
Uuu!
<laughs> Mam dowody.
Dobra, uwaga. To jest ta akcja, to jest bramkowa.
On rzuci wodą i obroni.
To już widać, że to jest bramkowa akcja. Mówię? Kurwa.
On się wygrał czy przegrał?
Wygrał.
88 chyba strzelili, nie?
Wygrał.
Tak, tak, tak.
Wygrał w ostatniej minucie. Nie, już już Zawisza wszystko wygrywa.
Nie Zawisza ruch.
O!
O.
Brawo.
To była piąta.
Nie, nie.
Teraz szósta broniona będzie.
To było sam na sam.
Zresztą po kontuzji, kurwa, takie krosy dawał, to kurwa bajer.
Po czym? Zaraz grał, co 7-3 było?
Szkoda.
Też grał. Później też grał, no.
Też grał?
Kurwa, tak. Ale patrz! Będzie miał chujową asystę.
O nie. A, zdążyłem, zdążyłem.
Ty.
Asystę mam.
Ale ten, no ale gdyby nie ty, to by nie było tej bramki.
No tak, nie byłoby tej bramki, nie? Gdyby nie ja.
O, ty masz piłkę?
Patrz sędziego, patrz na bramkarza.